Dzień dobry. Jemy śniadanko i oglądamy telewizję, bo Korea Północna odpaliła kolejną rakietę. Chciałem zobaczyć, coś o tym nie mówią. Zamiast tego w Japonii gada się tylko i wyłącznie o skandalu w świecie sumo. Otóż jeden z mistrzów sumo, Yokozuna tak zwany, Harumafuji, pan, który się nazywa Harumafuji, jest Mongołem, który w wieku lat szesnastu przyjechał do Japonii i zaczął trenować sumo, został mistrzem. I niedawno na takiej imprezie, gdzie się spotkali właśnie Mongołowie, którzy też trenują sumo, była taka akcja, że ten Harumafuji, już trochę wstawiony po paru browarach albo i większej ilości alkoholu, powiedział do jednego z jego ziomków, że no jego język, który używa wobec niego, jest nieodpowiedni, no bo on jest takim senpaiem, jest takim, prawda, mistrzem, to musi się grzecznie odzywać do niego. I w momencie, gdy on to mówił, to ten gość, a, z którym rozmawiał, e, patrzył na telefon. No i Harumafuji się ostro wkurzył i wziął butelkę i zaczął go bić po głowie podobno. No i doszło do dużego skandalu. Już od tygodnia o tym gadają non-stop po prostu. Najwyraźniej Japończycy bardziej się interesują skandalem w sumo niż rakietami koreańskimi latającymi w okolicy. Wreszcie się przebrałem. A dzisiaj piękny dzień, ale większość dnia pewnie spędzę w domu. Trochę pracując, trochę nagrywając wideo. Um, wieczorem pójdę na bieganie z kolegami. A tak w ogóle to dziś chyba się wybiorę do dentysty, więc będzie krótki odcinek o tym, ile kosztują dentyści w Japonii. A dlaczego? Ponieważ już od jakiegoś czasu mam problemy z zębami. Znaczy może nie tyle co problemy. Chodzi o to, że jak byłem w Korei, to chyba we wrześniu było, tak, we wrześniu, to a, wypadła mi plomba zęba. Po prostu w trakcie wyjazdu. I jak wróciłem do Japonii, to sobie włożyłem nową plombę. Ona, ona mi wypada po dwudziestu czterech godzinach, jak jechałem do Grecji. Wróciłem, włożyłem kolejny raz plombę i ona mi wypada po dwóch tygodniach. I cały czas mam dziurę w zębie po prostu. Tego nie widać, bo to jest na szczęście wewnątrz. Mój ostatni lunch przed tym, jak mnie dentysta załatwi. Znaczy to nie jest tak, że ja się boję dentystów japońskich. Na początku się strasznie bałem, ale generalnie japońscy dentyści są naprawdę świetni. Na początku się bałem strasznie iść do dentysty po pierwsze dlatego, że myślałem, że jest koszmarnie drogo. Tak? Spodziewałem się tego, że będą jakieś ceny kilka razy większe niż u nas w Polsce, że mi dowalą kilkadziesiąt tysięcy jenów za, za włożenie plomby. Poza tym nie wiedziałem, że ubezpieczenie zdrowotne także e, obsługuje dentystów. A okazało się, że jak masz ubezpieczenie zdrowotne, to możesz iść z tym ubezpieczeniem do dentysty i płacić tylko trzydzieści procent całkowitej ceny, bo takie jest ubezpieczenie w Japonii. Ubezpieczenie w Japonii pokrywa siedemdziesiąt procent kosztów zabiegu wizyty e, u lekarza. Więc z tym ubezpieczeniem zdrowotnym to wizyta u dentysty wcale nie jest taka droga.
I bardzo szybko się okazało, że wręcz przeciwnie, jest po prostu bardzo tanio, że pójście do lekarza, żeby ci sprawdził, jaki stan jest twoich zębów, no kosztuje jakieś tysiąc do tysiąc pięćset jenów, w ogóle grosze. Albo włożenie plomby, tak? Takiej ładnej plomby białej kosztuje około dwóch do trzech tysięcy jenów. To, to w ogóle są jakieś śmieszne pieniądze. Ja byłem tak zdziwiony, że to jest takie tanie, że od tego momentu zacząłem częściej chodzić do dentysty, tym bardziej, że jest tuż pod moim blokiem. A do dentysty daleko nie mam, bo jest tu. Jeszcze jeden powód, dla którego strasznie bałem się dentystów. Otóż bałem się tego, że jak mi na przykład wyrwą zęba albo włożą plombę, to będzie to taka srebrna plomba. Bo w Japonii bardzo dużo osób posiada takie srebrne plomby i to wygląda koszmarnie. Naprawdę jest dużo nawet ładnych dziewczyn, ale jak one się uśmiechną, to po prostu widać te, te srebrne zęby i no, dla mnie to jest coś niepojętego. Ja się bałem, że ja pójdę tam do dentysty i oni mi wsadzą taką srebrną plombę. I rzeczywiście e, proponowali mi taką plombę. Ja za każdym razem mówię no, gimba, no, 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 gimba iranai, no, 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 nie chcę, nie chcę, absolutnie nie. I na razie jeszcze mi się udało. A jak będzie tym razem, co mi wsadzą i czy mi wyrwą tego zęba? Tego się trochę boję, bo nie chcę być szczerbaty, no. Wspominałem o tym ostatnio, że chciałbym pójść na mecz Urawa Reds tutaj w naszej okolicy i wy też chcecie, żebym poszedł na mecz. W takim razie spróbuję zakupić te bilety, kolega mi powiedział, gdzie ich poszukać. Zakup tych biletów to nie lada wyczyn, to jest tyle rodzajów tych biletów. To są bilety dla zespołu Urawa Reds, tu są dla wizytorów. Tych już nie ma, więc muszę kupić gdzieś tutaj z chuliganami Urawa Reds. Tu są hardkorowi ultrasi, tu pewnie też ultrasi, więc kurczę, nie wiem gdzie kupić te bilety, no. Udało mi się, kupiłem te bilety. Powiem wam, że zajęło mi to z dwadzieścia minut chyba. Mm, nie chciałem wam pokazywać, bo tutaj nieźle się wydzierałem przed ekranem, bo było to tak irytujące po prostu. Kilka rejestracji przez system zakupu biletów, e, strasznie nieintuicyjny system, jeszcze trzeba było zadzwonić na jakąś linię specjalną, żeby potwierdzić swój numer telefonu. Um, straszne, dwadzieścia minut zmarnowane, żeby się zarejestrować, ale udało mi się kupić bilety, więc idziemy w sobotę na mecz. Wiecie, że nagranie czegoś takiego wcale nie jest proste. Ja musiałem najpierw założyć buty, potem musiałem je zdjąć, żeby pójść zabrać kamerę i znowu je założyć.
To jak myślicie, co mi ten dentysta dzisiaj zrobi? Zaproponuję. To mój ząb, wielka dziura w nim. Co mi tam wsadzą? Czy mi wyrwą zęba, czy nie? Jak to się skończy? Że jest otwarte. Nie. No, w środę zamknięty jest dentysta. No, czemu o tym nie pomyślałem, nie sprawdziłem, czy dzisiaj go zamykają, czy otwierają. No zamknięty jest, to dzisiaj nie pójdę do dentysty. To będzie jutro o tym w takim razie chyba. Jutro może pójdę, jak się odważę. Jeszcze w pobliżu drugiego dentysta, ale nie chcę tam iść, bo ci już mnie znają. Poza tym ostatnio w ogóle mi za darmo wsadzili tą plombę, no bo to była w pewnym sensie reklamacja, bo mi poprzednia wypadła, więc liczę na to, że tutaj będą wiedzieli, co ze mną zrobić, a może mi dadzą zniżkę, bo nie są w stanie mi pomóc. Już dwa razy wypadła ta sama plomba, nie, trzy razy wypadła ta sama plomba z, z tej kliniki. Myślałem, że to jest kontynuacja chodnika, jest kanał. Trzeba uważać, no chodnika nie ma, no. Pewnie się zastanawiacie, Emil, gdzie ty idziesz? Twój dom jest w drugą stronę. A, ładna pogoda, przejdźmy się. Ale co wam najbardziej chciałem tutaj pokazać? Wiem, że wśród widzów jest dużo osób, które kochają motoryzację, które lubią samochody. I chciałem wam właśnie pokazać oto taki salon. American Muscle Garage. Oh yeah. Zobaczmy, jakie mają fury. Ferrari. Wow. Ale old school. Chrysler. Trochę się zakurzył, to limuzyna jest w ogóle jakaś. Wow. Już mnie pan wygonił, nie robi zdjęć filmów. No, popatrzę sobie z daleka. Ech, przeniosłem się do Tokio. Dzisiejszy dzień, jak co dzień w Tokio, północno-koreańskie rakiety latają sobie wokół Japonii. Spoko. Standard. A teraz ja się spotkam z kumplem, a potem wieczorem bieganie. Ja ma.
W Harajuku i szukam czegoś do jedzenia, ale Harajuku tak naprawdę jest trochę słabe, jeśli chodzi o normalne jedzenie. Mają te same te naleśniki, jakieś takie słodkie rzeczy dla dziewczynek, więc ciężko to znaleźć prawdziwe jedzenie. Wylądowaliśmy w Omotesando po drodze na jedzenie. I tu jest Apple Store, jeden z większych w Japonii pewnie. Patrzcie na tą gigantyczną szybę, jak ona jest wielka, ile ma z sześć siedem metrów? Robi wrażenie. Jesteśmy przed restauracją Soba, na której kolega mnie zaprowadził. Podobno poleca. Naranderu?
ああ、でも今ちょうどふたり入ったから、あとふたりだけ。
Daijoubu? Już. Jamy. Uuu, jaka malutka knajpka.
えー、どうしよう。にセット。お待たせしました。
Wow, ginie. Jest moja porcja. Kotlet katsudon i makaron soba. Mm. Nie jest to juwari soba, jest to dodatka mąki zwykłej pszennej, ale też może być. 小山、この店どうやって知った？
うーん。いろいろ歩いてた散歩が好きだ。
うん、これはなんかチェーン？
うん、チェーンじゃない。
チェーンの店じゃない。独自。
独自。
ちゃんと。
うん。うん。あれ入れないと、多分。あ、入ってる。
Ostatnio prawie w ogóle nie biegam, nie mam jakoś tak też ochoty po tym Ironmanie, jakoś mi się przestało chcieć biegać. Czasem biegam, staram się robić piątkę dziennie, ale też mi nie za bardzo wychodzi. Trochę też zajęty jestem i troszkę zaniedbuję, ale dzisiaj idziemy. Cia, bye bye, matane. Iluminacje. Iluminacje to jest to, co Japończycy uwielbiają najbardziej przed świętami. Wszędzie są światełka w Tokio, można znaleźć takich miejsc pełno. Illumination. I zawsze wieczorem masa ludzi przychodzi robić sobie zdjęcia. To bierzemy się za trening. Dawno nie biegałem, trzeba pobiegać. Mój ulubiony track field w Harajuku, gdzie trenuję razem z ekipą z Nambarengo. E, polecam. Jeśli ktoś mieszka w Tokio, zapraszam w środę o dziewiętnastej trzydzieści. Można pobiegać z naprawdę fajną, międzynarodową ekipą. Ja dziękuję za uwagę i to wszystko w tym odcinku. Widzimy się jak zwykle jutro. Na razie.